Nagrywaj, mówili, będzie fajnie, mówili. Mówili, będziesz miał studio i w ogóle... Na tle drzwi tego nie mówili. O, a co tutaj laczki robią jeszcze nieoryginalne? To nie są moje laczki. O, to są moje laczki. Wcale ich nie ukradłem współlokatorowi. I moje studio. Moje studio właśnie. O nie, tego nie było. Ja werby nie słucham. Był sobie Jacek. Jacek był zarąbistym sportowcem za czasów młodości. Miał petarda wyniki sportowe, a dziewczyny się za nim uganiały ze względu na jego petarda sylwetkę. No, Jacek do brzyd- najbrzydszych nie należał, ale Jacka dogoniła dorosłość. Jacek w stu procentach poświęcił się pracy, bo uważał, że ciężka praca przyniesie mu duże wartości materialne, czyli pieniążki. Jacek jakiś czas temu rozmawiał ze mną i powiedział mi, że stracił to coś. Nie czuje tej zajawki do sportu, a życie już nie jest taką fajną zabawą, jak było za czasów młodości. I czy tutaj chodzi o młodość, czy o samo podejście? A o tym chciałbym porozmawiać z Tobą w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Endorfiny są... Okej, przyznam się bez bicia, że historia Jacka to nie tylko historia Jacka. Sam miałem bardzo podobnie, sam myślałem, że sport nie jest dla mnie, a to dlatego, że wszedłem w dorosłe życie i teraz bardzo wielu młodych ludzi, którzy dopiero zaczynają poznawać to życie od nowej strony, mogą stwierdzić, że coś, co lubili wcześniej robić, nie jest faktycznie dla nich, ale musicie się zastanowić, czy poświęcacie tej rzeczy wystarczająco dużo uwagi, tak jak za młodych lat. Ja pamiętam, jak ja byłem młodym gówniarzem, leżałem w łóżku, od razu po szkole przechodziłem do wyra, odpalałem YouTube, warszawski kok, koks i jechanka przez dosłownie kilka godzin. Potem pakunek, po kumpla na trening i tak codziennie przez pięć dni w tygodniu. I ja byłem w tym zakochany, kochałem sport i cisnąłem codziennie. Jak to wygląda teraz? Teraz wygląda tak, że na człowieka, który już jest usamodzielniony w pełni, Spływają obowiązki. I teraz bardzo ciężko jest połączyć wszystko naraz. Dlatego daj sobie luz. Daj sobie plan, jak chcesz robić, żeby łączyć swoją dawną pasję z dzieciaka z tym, co robisz obecnie w życiu, a docelowo idź do tej pasji, bo to jest to, co będzie cię wypełniać w życiu. Ja zawsze tak gadam tutaj trochę filozoficznie, ale naprawdę ja zauważyłem, że kiedy zająłem się tym, czym chcę, ja odżyłem, strasznie odżyłem i to polecam też Wam. Kiedy chcemy podejść dobrze do rzeczy, którą chcemy robić, w tym przypadku to jest sport, bo to jest kanał o sporcie <laughs> głównie, to musisz się na tym skoncentrować, wyłączyć wszystkie myśli, które cię odciągają od tej głównej, na której ci obecnie zależy. Czyli musisz zapomnieć na chwilę o tym, że potrzeba kasy na to, na to, na to, na to, że wczoraj stało się to, że ten gość zrobił to, że mm, o czym tutaj jeszcze pomyśleć, byle żeby nie myśleć o tej rzeczy, którą teraz robię, no nie? Nie można tak, trzeba się skoncentrować i być tu i teraz. Pozwolić na to, żeby przyjemność z określonej czynności do ciebie przyszła. I pamiętaj o tym, że kiedy ktoś mówi w negatywny sposób o twojej pasji i daje ci jakby wskazówki, dlaczego tego nie warto robić, bo załóżmy twoim hobbim jest zbieranie kasztanów i jak zbierasz kasztany, to, to, to cały czas się schylasz w niezdrowy sposób, nie schodzisz jak do martwego ciągu po kasztana, tylko schylasz się normalnie, jak, jak po jakiś przedmiot, normalny człowiek tak robi i ktoś ci mówi, że to jest e, złe. To ty go nie słuchasz dlatego, bo ty strasznie lubisz zbierać te małe brązowe skurczybyki. <laughs> Nie jestem fanem zbierania kasztanów, ale jestem fanem sportu i też się spotkałem z takimi rzeczami, że ktoś mi dawał wskazówki na ten temat, dlaczego nie warto w niektórych przypadkach. I okej, warto to konstruktywnie przeanalizować, mądre słowo zapisać, ale po tej analizie pamiętać o tym, że to, co robimy, nas wypełnia, uszczęśliwia i dzięki temu czujemy się fajnie w świecie, który nas otacza i, i ze samym sobą. Stajemy się na chwilę takim dzieckiem, a warto nim być. Czasami naprawdę warto, bo daję przykład z brzegu, gdybym nie był czasami dzieckiem, pewnie teraz nie gadałbym do sprzętu, bo uważałbym, że to głupie, a daje mi to całkiem dużo przyjemności. Czy to jest złe?
W tym momencie wpadł do domu spompowany Daniel, naćpany jeszcze endorfinami. No i Daniel właśnie wrócił po siłowni, powiedział, że walnął stówę na martwy i na początku nie za bardzo chciało mu się iść na trening, a teraz Daniel, jesteś szczęśliwy?
Jestem.
Także widzicie, tu, tu po prostu trzeba chcieć.
Albo nie chcieć, ale trochę się zmusić. A wtedy będzie się chcieć. Stało się. Skończyły się pieniądze. Pewnie dwa złote poszły kurwa na twaróg.
Życie studenta wcale nie jest łatwe, ale jest szczęśliwe, bo taki ostatni twaróg strasznie cieszy. Dlatego nie idź drogą Jacka, idź własną drogą. I tego Ci życzę. Do następnego. Przepraszam za krótkie zakończenie, ale przesłanie jest proste. Zajmij się tym, czym lubisz i nie pozwól swojej pasji uciec. To najgorsze, co mogłoby być. Jeżeli podobał Ci się odcinek, możesz zostawić łapkę i subskrypcję, a my widzimy się za tydzień o godzinie dziesiątej. Zapraszam.